Dziś obchodzimy i znajdujemy się w świątyni wschodniej, obchodzimy drugi dzień świąt Zmartwychwstania Pańskiego, obchodzone według kalendarza juliańskiego. Rzeczywiście w odniesieniu do tradycji zachodniej, te szczególne, jak to pani wspomniała, modlitwy za zmarłych są sprawowane właśnie w okresie Zmartwychwstania, czyli przypomnienia Zmartwychwstania Chrystusa, a nie ma czegoś takiego jak w tradycji łacińskiej, zachodniej Dnia Zadusznego i 1 listopada i 1-2 listopada, tylko właśnie ten charakter tych świąt jest przeniesiony na okres Zmartwychwstania, ale to ciężko powiedzieć, że to jest konkretnie dziś, przeważnie dziś, ale nie zawsze, dlatego że okres 50, odbywa się to w okresie Pięćdziesiątnicy do zesłania Ducha Świętego i na różnych terenach, w różnych kościołach jest to różnie praktykowane, bądź dziś, tak jak dzisiaj u nas w Krakowie, bądź przed zesłaniem samego Ducha Świętego, bądź w którąś tam niedzielę w przeciągu Pięćdziesiątnicy. Ale to jest to ten okres paschalny jeszcze. Pascha nie jest to tradycją całej cerkwi. Powiedzmy, na Słowacji tej tradycji nie ma. W różnych, że tak powiem, częściach kościoła, ale symbol chleba, który jest rozdawany w niedzielę liturgicznie nazywaną Prowidnia, czyli niedziela świętego Niewiernego Tomasza, jest rozdawany chleb po uprzednim błogosławieństwie, myrowaniu wiernych, którzy niektórzy go zjadają, niektórzy go przetrzymują, że tak powiem, w domach jako symbol opieki. No jeżeli chodzi o święta jeszcze Zmartwychwstania, no to jest jedną charakterystyczną rzeczą, która jest widoczna, to są otwarte drzwi. W tygodniu poprzedzającym niedzielę Niewiernego Tomasza przez cały tydzień wszystkie drzwi są otwarte na oścież, jako też symbol zmartwychwstania Chrystusa. Natomiast co do symboliki świątyni, ikonostasu, no to jest charakterystyczna, że tak powiedzieć, można powiedzieć, cecha architektoniczna, symboliczna, symbolizująca wschód, czyli ikonostas oddzielający nawę, czyli wiernych od prezbiterium, jako wymiar tego sakrum starotestamentalnego, Świętaja Świętych, gdzie znajduje się tabernakulum. W tradycji, że tak powiem, bizantyjskiej, przeważnie tabernakulum, jak widać, są to miniaturowe świątynie. Jeżeli chodzi o drzwi południowe i północne, czyli tak zwane drzwi diakońskie, są przeznaczone czy udostępnione dla Asysty, ministrantów, tak można powiedzieć, czy asysty liturgicznej. Natomiast drzwi carskie, główne drzwi centralne, są przeznaczone tylko i wyłącznie dla kapłana i to sprawującego sakramenty. Nawet niektóre nabożeństwa paraliturgiczne nie pozwalają na otwieranie i przekroczanie tych drzwi.